Większość sprzedawców na Allegro ma takie, wiecie, błędne przekonanie, że dobra, przygotuję się na sezon Q cztery, odpowiednio wcześnie kupię towar i to wystarczy. No i w ostatnim czasie, jako że mamy jeszcze taki okres sierpniowy, więc jeszcze trochę wakacji nam zostało, jeszcze jest wrzesień, żeby się troszeczkę przygotować, zgłębiłem sobie ten temat i znalazłem trzydzieści osiem rzeczy, które warto zrobić, aby się do tego Q cztery lepiej przygotować. W tym materiale te trzydzieści osiem punktów Wam przedstawię. Zapraszam do oglądania. No i przed sobą mam pełną listę. Punkt pierwszy to jest, e, takie, wiecie, przygotowanie swojego asortymentu, bardziej stworzenie segmentacji. Każdy z nas jako sprzedawca powinien skupić się tylko i wyłącznie na części swoich, y, produktów, czyli mamy, y, sto produktów, sto S K U, więc wybierzmy sobie tych produktów, na których jesteśmy w stanie najwięcej zyskać. E, to może być pierwsza część tego asortymentu, na których, na którym się skupimy, czyli tam, gdzie mamy największą marżę. Z drugiej strony możemy sobie do tych produktów dobrać takie produkty, które mają największy potencjał, nie? Czyli to będzie druga część, czyli drugie dziesięć procent, bo widzimy tam, że możemy zyskać największą skalę, a trzecia część, czyli trzecia dziesiątka, trzecie dziesięć procent naszego asortymentu, to może być po prostu produkty, gdzie jesteśmy w stanie, e, dać po prostu najniższą cenę klientowi. Mamy na tym najniższą marżę, ale to będą takie nasze konie pociągowe. Więc zamiast skupiać się na stu produktach, skupmy się na trzydziestu. E, wybierzmy sobie właśnie, podzielmy to na takie trzy połóweczki. Pierwsza połówka produkty z największą marżą, druga połóweczka produkty z największym potencjałem i trzecia połóweczka to są produkty ze, e, właśnie, e, najniższą ceną. Tam, gdzie jesteśmy w stanie ją zaoferować, to są te produkty, które będą też ciągnąć nasze całe konto. Ok, no i już jak mamy wybrane te produkty, to to, co warto zrobić, to po prostu przeanalizować, e, zeszłoroczny kalendarz zakupowy bądź kalendarze zakupowe na dwa trzy lata do tyłu, kiedy były te najlepsze dni sprzedażowe, tak? Mając do dyspozycji chociażby Allegro Analytics i raport sprzedaży według dni i godzin, jesteśmy w stanie oszacować, kiedy ten trend był największy, kiedy działo się najwięcej w naszej kategorii i w oparciu o to dostosować te budżety, tak? Czyli że na przykład w momencie, gdy mamy, nie wiem, e, załóżmy piętnastego grudnia, bo gdzieś tam w tych okolicach może być ten pik sprzedażowy, no to wiemy, że musimy zmaksować te budżety na kampanie reklamowe nawet dwu-, trzykrotnie, no bo możemy się spodziewać na przykład dwukrotnie większy, większej sprzedaży niż czternastego grudnia, zakładam, nie? Więc każdy to musi zrobić samodzielnie, bo dla każdej kategorii ten trend i te najlepsze dni sprzedażowe mogą być zupełnie inne. I możemy ten punkt fajnie połączyć z takim punktem trochę bardziej marketingowym, czyli mówimy tutaj o takim przygotowaniu, ale też musimy zwracać uwagę na to, że kampanie marketingowe na Allegro, takie jak Allegro Days, takie jak Hit Świąt, takie jak Black Friday i tak dalej, i tak dalej, one będą się na siebie nakładały, tak? Czyli mamy powiedzmy, nie wiem, pierwszy listopad i wchodzi nam Black Month, nie? Czyli mamy cały miesiąc promocji, no bo zakładam, że tak będzie, tak jak w zeszłych latach, i to nam się na przykład nałoży z jakimś hitem świąt, być może z jakimiś Allegro Daysami i tak dalej, i tak dalej. Więc w tym momencie już powinniśmy wytypować, która nasza grupa produktów, którą zdefiniowaliśmy w punkcie pierwszym, do jakich kampanii będzie należała, tak? Do jakich kampanii ją dodamy, żeby oczywiście zwiększyć zasięgowość naszych ofert. I ten punkt powiąże nam się bardzo fajnie z tym, że możemy część naszych produktów wystawić pod konkretny event, tak? Czyli musimy pamiętać o tym, że zgodnie z regulaminem możemy mieć dwie oferty wystawione na jeden produkt. Możemy mieć oczywiście więcej, no ale często tutaj trzeba kombinować, wystawiać na przykład z innymi miniaturkami te produkty, czy na przykład wystawiać zestawy produktowe i tak dalej, i tak dalej. Więc to, co też warto robić, żeby właśnie nie opuszczać tych spodni przysłowiowo, nie obniżać tej ceny już od wcześniej obniżonej ceny, to wystawiać sobie konkretne oferty pod konkretny event, tak? Czyli w momencie, gdy na przykład jest blisko Black Week czy inny hit świąt, możemy na tą okazję wystawić sobie konkretną ofertę, gdzie będziemy mieli niższą cenę. To jest jakiś kolejny punkt na checkliście. Ok, w momencie, gdy już mamy to za sobą, to co też warto zrobić jako kolejny punkt, to zaobserwować najważniejsze oferty konkurencji, czy te, z którymi my konkurujemy, biorąc pod uwagę te początkowo wytypowane produkty. Czyli na Allegro mamy taką fajną opcję, że możemy jako klient kliknąć sobie serduszko na przykład przy ofercie konkurencji i możemy ją zaobserwować i dzięki temu jesteśmy w stanie dowiedzieć się w momencie, gdy będzie tam jakaś zmiana ceny, gdy będzie jakaś zmiana być może nazwy tej oferty, gdy ktoś doda monetę i tak dalej, i tak dalej. Możemy też zaobserwować całe konto naszej konkurencji, czyli w momencie, gdy pojawią się jakieś nowe oferty z nowymi tytułami, to też dostaniemy informację propos tego i będziemy mogli to fajnie i szybko skontrować, wystawiając ofertę z podobnym tytułem. A propos tytułów, możemy też ulepszyć te nasze dotychczasowe istniejące takim narzędziem, takim trochę asystentem, które stworzyłem w czacie G P T, Tytułomat. Zostawię Wam link do tego asystenta w checkliście, czyli wszystkie te punkty, które omawiam, będą dostępne w checkliście, a cała checklista będzie dostępna do pobrania w pierwszym linku w opisie tego materiału, więc możecie sobie pobrać tą checklistę, tam będziecie mieli dostęp do wszystkich punktów, które omawiam, będziecie mogli je odhaczać, no i między innymi będziecie mogli skorzystać z tytułomatu, który będzie w stanie Wam poprawić te tytuły, zasugeruje, co możecie do tych istniejących tytułów dodać, no bo w momencie, gdy macie już sprzedaż, no to błędem jest to, żeby zmieniać tytuł o sto osiemdziesiąt stopni, możecie ewentualnie coś dopisać, tak żeby ten tytuł był jeszcze bardziej zasięgowy. Ok, no i przechodzimy sobie do kolejnego kroku, jeśli chodzi o przygotowanie oferty i konta. I jak już mamy poprawione tytuły, to to, co warto zrobić, to chociażby poprawić opisy ofert. Do tego też mam narzędzie, które działa na bazie recenzji produktowych, czyli wklejamy mu akurat recenzje produktowe, nazywa się to Wskazówkomat i na podstawie tych recenzji te narzędzie jest w stanie nam przygotować komunikację całą marketingową, czyli nie tylko zasugerować to, o czym powinniśmy komunikować w opisach ofert, ale też w reklamach, co powinniśmy pokazywać, et cetera, et cetera, ze względu na to, że wielu sprzedawców popełnia ten błąd, że na przykład mi się wydaje, że ten produkt powinien być opisany tak i tak, więc tak i tak go opisuję, czyli popełniają ten błąd, że ze własnej perspektywy opisują te produkty, zamiast zapytać klientów, na czym im zależy i tak dalej. No i nie tracimy czasu, nie pytamy klientów, na czym im zależy, tylko wchodzimy w recenzje produktowe, czy nasze, czy cudze i na podstawie tego jesteśmy w stanie właśnie taki opis oferty przygotować i całą kampanię marketingową. Oczywiście, jeśli nie chcecie robić tego sami, jeśli samodzielnie nie chcecie tych opisów produktowych przygotowywać, to też pamiętajcie, że my mamy usługę chociażby Flexi Service, gdzie jesteśmy w stanie Wam przygotować czy zdjęcia, czy kwestie związane z opisem produktowym, czy, czy tytułami właśnie pod czwarty kwartał sprzedaży. No i jak już jesteśmy przy zdjęciach, no to jest też taki generator zdjęć, ale opis A I, też link będzie w checkliście, jest w stanie ze zwykłego zdjęcia produktowego za pomocą sztucznej inteligencji stworzyć Wam zdjęcia w aranżacji, w kontekście użycia, et cetera, et cetera, więc też fajna rzecz. Oczywiście możecie to zrobić w różnych narzędziach, czy w czacie G P T próbować, czy w innych, natomiast tutaj ja polecam ten właśnie ale opis. To, co warto dodatkowo zrobić, no to wiadomo, że sprawdzić nowości i zmiany, które w Q cztery Allegro ma zamiar wprowadzić. Zakładam, że taka aktualizacja, jeśli chodzi o regulamin i tak dalej, pojawi się gdzieś tam we wrześniu i we wrześniu Allegro zdradzi te przewidywane zmiany właśnie na październik, listopad i grudzień, więc po prostu Warto to obserwować i sprawdzić, które zmiany dotyczą Waszej kategorii. Zawsze pamiętajcie, że taki arkusz ze zmianami możecie wrzucić chociażby do czata G P T, powiedzieć, co sprzedajecie, w jakiej kategorii działacie, kim jesteście, czyli jesteście sprzedającym i poprosić o to, aby przeanalizował właśnie te zmiany w kontekście Waszej kategorii, dał Wam właśnie odnośnie tego wnioski, więc upraszczajcie. Kolejna rzecz to jest to, żeby każdy z Was upewnił się, że Wasze oferty są zgodne z regulaminem. Czyli często w czwartym kwartale tracimy ze względu na to, że po prostu konkurencja zgłosi naszą ofertę, Allegro uzna to za ok, słusznie, macie coś nieregulaminowego, więc to, co warto zrobić, to przygotować się na to i na przykład samodzielnie, czy zgłaszacie do swojego opiekuna biznesowego, czy przez czat Allegro swoją ofertę na zasadzie piszecie do supportu, hej, to jest moja oferta, czy wszystko w niej ok. Powinniście w różnych interwałach czasowych trzy razy takie kluczowe dla Was oferty sobie pozgłaszać, ze względu na to, że w momencie, gdy Allegro napisze tutaj trzykrotnie jest ok, jest ok, usłyszycie to od różnych osób, no to najprawdopodobniej rzeczywiście później nie będzie konkurencja miała tego pola do zgłoszenia Waszej oferty. No a przy okazji tego punktu też powiem o kolejnym. Warto, jeśli chodzi o czwarty kwartał, stworzyć strategię na drugie i kolejne konto. Tutaj też przykład na ekranie, jak taka strategia może wyglądać. Chodzi o to, żeby te konta różniły się między sobą, między innymi właśnie tytułem, między innymi miniaturką, strategią promocji, strategią cenową i to jest też taki swego rodzaju bezpiecznik, że w momencie, gdy konkurencja blokuje nam jedną ofertę na koncie X, to będziemy mieli drugą ofertę na koncie Y. Ok, kolejna rzecz, no to te nasze kluczowe, wytypowane w pierwszym punkcie produkty powinny mieć czy kup razem, czy wielowariantowość, czy stworzyć powinniśmy z nich zestawy produktowe po to, aby zmaksymalizować ten potencjał, aby tego potencjału wykorzystać jak najwięcej, aby nasza oferta i też oferty podobne do naszych ofert kluczowych zyskiwały w czwartym kwartale, więc to jest, myślę, że oczywiste. Kolejna rzecz to po prostu dodanie opcji zapakuj na prezent, jeśli to możliwe w Waszym przypadku, zawsze to dobrze działa. Tutaj jeszcze dopowiem tylko, że jeśli macie właśnie opcję zapakuj na prezent, no to w momencie, gdy ktoś wpisze na prezent w wyszukiwarkę na Allegro, to Wasze oferty się wyświetlą, mimo tego, że takiego hasła typu prezent nie będziecie mieli na przykład w tytule, więc to też podbija po prostu zasięgi i widoczność. Kolejny aspekt to warto upewnić się, czy w naszych kluczowych ofertach wszystkie najważniejsze parametry są wypełnione, czyli też taka rzecz, którą, przez którą powinniśmy przejść. Jest do tego na Allegro oddzielna zakładka, która umożliwia nam uzupełnienie tych brakujących parametrów. Też zostawiam link w tej checkliście, którą znajdziecie poniżej.
Możecie sobie z tej checklisty, tak jak wspomniałem wcześniej, korzystać, po prostu zaznaczać sobie rzeczy, które już zrobiliście i macie tam też wszystkie linki i wzmianki, o których dzisiaj wspominam. Kolejna rzecz to jeśli jesteście właścicielem bądź oficjalnym dystrybutorem jakiegoś brandu, to po prostu warto stworzyć konto w programie ochrony marek, czyli wtedy jesteście trochę lepiej chronieni w momencie, gdy podepną się pod Was inne marki, inni sprzedawcy, którzy sprzedają produkty podobne, ale na przykład nie waszej marki, w innym wzorze, być może kolorze i tak dalej, i tak dalej. Zawsze szybciej jesteście w stanie zareagować na takie podpięcia niż w momencie, gdy tego konta w programie ochrony marek nie macie, więc też zachęcam do tego, też link do tego będzie w checkliście. Ok, no i kilka punktów temu mówiłem o tym, że warto sobie przygotować budżet, że czasami będzie tak, że w niektóre dni ten budżet na reklamę będzie kilkukrotnie większy, więc teraz podpunkt związany właśnie z tym budżetem. Wiadomo, budżet powinien, zwłaszcza w kampaniach reklamowych, starczać na, na, na cały dzień, czyli w momencie, gdy promujemy sobie daną ofertę, powinniśmy zwrócić uwagę, czy na przykład tego budżetu wystarcza, czyli drugiego dnia wchodzimy w tą ofertę i patrzymy sobie, ile rzeczywiście tego budżetu dana oferta, dana kampania pochłonęła. Więc dawajmy ten budżet z dużym zapasem i ten budżet też trzeba zwykle przed czwartym kwartałem zaplanować, zwłaszcza jeśli nie macie tutaj w tym, jeśli chodzi o kwestię budżetu, jakiejś dużej swobody, tak? Czyli nie macie tego budżetu nieograniczonego, no to wtedy warto go strategicznie rozłożyć, żeby większość tego budżetu jednak była przeznaczana na te oferty, po pierwsze, które wytypowaliśmy na tym pierwszym etapie, najważniejsze dla nas, z, naj, z największym potencjałem, marżą i tak dalej. Natomiast jeśli chodzi o drugą rzecz, no to musimy zwracać uwagę też na kwestię związaną z czasem, kiedy ten budżet będzie po prostu zużyty, tak? Czyli powinniśmy go zużywać wtedy, kiedy mamy właśnie te Black Friday i tak dalej, i tak dalej. Wtedy powinniśmy tą śrubkę podkręcić. No i tutaj też dochodzi do tego, jak już jesteśmy przy tym punkcie, kwestia związana z tym, że codziennie, zwłaszcza w okolicy, w okolicach tych najgorętszych dni, powinniśmy ten budżet sprawdzać, weryfikować, czy rzeczywiście go starczyło. Więc to są nasza, to jest nasza jedna z takich codziennych rutyn. Do tych codziennych rutyn jeszcze będziemy najprawdopodobniej wracać, natomiast to jest kolejny podpunkt, który też od razu odhaczę, czyli sprawdzanie chociażby skuteczności reklam, optymalizacja kampanii Allegro Ads. No oczywiście też dodam, że my jako agencja też takie kampanie Allegro Ads jesteśmy w stanie zrobić. Jak już jesteśmy przy kwestii związanej z Allegro Ads, no to też pamiętajcie, że są narzędzia, które oferują chociażby ustalenie harmonogramu na Allegro Ads, czyli że na przykład w poniedziałek, wtorek, środa ten budżet na kampanię jest zwiększony, być może zwiększone są stawki C P C, a w pozostałe dni jest ten budżet niższy, tak? Czyli że wtedy oszczędzamy po to, żeby przycisnąć bardziej w te dni, które są lepsze. Tutaj jeśli chodzi o marketing i promocję, to jest taki kolejny podpunkt, na który warto zwrócić uwagę i warto rozważyć, tak? Czyli możecie robić te adsy samodzielnie, możecie robić je z agencją albo możecie je robić przy pomocy dodatkowego narzędzia po to, aby sobie te rzeczy automatyzować, tak? A jeśli już mówimy o automatyzacji, to też mam tutaj kolejny podpunkt. W czwartym kwartale zwłaszcza warto i przed czwartym kwartałem w roli przygotowania warto sobie zautomatyzować jak najwięcej takich powtarzalnych czynności i tutaj też mam takiego rekomendowanego wykonawcę V-Automate, nazwa nieprzypadkowa, możecie się umówić na bezpłatną konsultację czy z Michałem, czy ze Sławkiem, niezobowiązująco sprawdzić potencjał, czy w waszym biznesie są jakieś w ogóle obszary wymagające właśnie automatyzacji. W większości biznesów są, więc zakładam, że i u Was. No jak już jesteśmy przy tej kwestii automatyzacji, to pociągnijmy sobie ten temat takim obszarem właśnie, bo tak jak wspomniałem przed chwilą, tych obszarów może być wiele, może być chociażby automatyzacja w kontekście obsługi odpowiedzi od klientów, tak? No i tutaj oczywiście na rynku utarło się, że mamy takie, wiecie, standardowe autorespondery typu OK, ktoś zadaje pytanie i dostaje taką standardową formułkę, dziękujemy za zgłoszenie i tak dalej, i tak dalej. Natomiast to, co też zrobiło V-Automate, to chociażby stworzyło taki autoresponder, który wspierany wiedzą o produkcie, wspierany też poprzednimi konwersacjami, odpowiada w ciągu trzydziestu sekund, ale nie standardową formułką, tylko odpowiedzią dla klienta, która jest wartościowa, tak? Czyli nie mówi, e, przyjęliśmy Twoje zgłoszenie, tylko po prostu odpowiada na pytanie klienta, więc to też jesteście w stanie zautomatyzować i dzięki temu e, wiele takich szans sprzedażowych po prostu domknąć ze względu na to, że ta responsywność w przypadku autorespondera wspieranego sztuczną inteligencją jest zwykle szybsza niż może to zrobić człowiek. No i taki autoresponder też działa dwadzieścia cztery na siedem, więc też link do autorespondera będzie w e, wspomnianej przeze mnie checkliście. Ok, kolejna rzecz to jest stworzenie tematycznych zestawów produktowych, czyli też działania z kategorii takiego marketingu i promocji. Jeśli mamy jakieś produkty bądź nie mamy, to warto pod czwarty kwartał sobie jakieś produkty kupić, które będą produktami na przykład półświątecznymi, tak? Czyli to, co Zdarzy się, że robimy, no to na przykład na święta robimy jakieś, nie wiem, dodajemy sobie czapeczki do zamówień i tak dalej, i tak dalej. Więc y, mówię tu o czapeczkach Mikołaja na przykład, więc możemy sobie takie zestawy tematyczne wtedy y, porobić, e, porobić sobie wtedy odpowiednie tytuły na prezent i tak dalej, i tak dalej, czy dodać tę opcję zapakuj na prezent, e, żeby te zasięgi zwiększać. No wiadomo, że im więcej ofert będziemy mieli, e, tym lepiej. A jeśli y, mamy to ograniczenie od Allegro, na przykład dwie oferty na jeden produkt, no to takie zestawy produktowe sprawiają, że tych ofert na jeden produkt może być nieskończenie wiele, bo y, jeśli chodzi o właśnie zestawy produktowe, one nie liczą się do tego y, limitu. To, na co też warto zwrócić uwagę, no to takich zestawów produktowych, jeśli mówimy o zestawie różnych produktów, czyli na przykład telefon i etui, nie możemy promować, ale w momencie, gdy mamy na sprzedaż dwa telefony w jednej ofercie, możemy je promować, adsować i takie zestawy są przez Allegro normalnie akceptowane, jeśli chodzi o wyróżnienie i tak dalej. Tutaj oczywiście podałem absurdalny przykład, bo raczej dwa telefony nam się nie będą sprzedawać tak dobrze jak pojedyncze sztuki, natomiast w niektórych branżach nadal te zestawy są bardzo ciekawą opcją. Ok, kolejna rzecz, jeśli chodzi o właśnie marketing i promocję, to jest kwestia mm, takiego i identyfikacji wizualnej i dostosowania właśnie swoich grafik, logotypów i tak dalej do, te, do, do, do tego czasu, tak? Czyli do Black Weeku, do świąt i tak dalej, i tak dalej. Jesteśmy w stanie znowu, wracając do tych czapeczek, pododawać to do na przykład logo. No, to po prostu duże marki to robią, to się fajnie sprawdza. I też możemy i banery na liście ofert, i być może reklamy graficzne po prostu adaptować pod ten czas, aby z, je, z niego jak najbardziej skorzystać. Wielu kupujących na Allegro, zwłaszcza w okresie świątecznym, lubi sobie produkty czy dodawać do koszyka, czy do obserwowanych i często później zapominać, więc taką metodą na osoby, które zwłaszcza dodają te produkty do obserwowanych, jest to, że my jako sprzedawcy możemy do takich klientów ponownie się odezwać, tak? Możemy sobie e, przypomnieć, w sensie klienci mogą sobie o nas przypomnieć e, dzięki temu, że na przykład dodamy monety do oferty, tak? Czyli w momencie, gdy mamy ofertę, która jest obserwowana i dodamy do niej cztery monety, no to wtedy rzeczywiście nasza oferta e, pojawi się, tak? Temu klientowi ponownie na takiej zasadzie, że ten klient po prostu dostanie maila, hej, w tej ofercie pojawiły się monety. Nie? Więc możemy w taki sposób dwa, trzy razy w ciągu tego czwartego kwartału się klientom przypomnieć, dodając te cztery monety do oferty. Ok, kolejna rzecz, ale taka by powiem, Z reporterskiego obowiązku, bo już o tym wspominałem, warto stworzyć świąteczną reklamę graficzną właśnie w trzech, pięciu wariantach, żeby dodatkowo wykorzystać potencjał ten właśnie świąteczny. Ok, przechodzimy sobie do logistyki i obsługi klienta i tutaj co sobie wynotowałem, no to chociażby to, żeby rozważyć wydłużenie godzin pracy magazynu, żeby te nadania można było możliwie długo nadawać, w sensie, żeby te paczki można było możliwie długo nadawać, żeby nie było takiej sytuacji, że poza tym okresem świątecznym nadajecie do godziny jedenastej, no i w ten okres świąteczny też do jedenastej nadajecie, no bo zwykle, tak przynajmniej było w poprzednich latach, po prostu kurierzy w tych godzinach właśnie takich, w tych godzinach, nie godzinach, tylko w tych dniach świątecznych po prostu pracują dłużej, więc też powinniście to wykorzystać. No i jak już to mamy za sobą, to to, co jeszcze warto rozważyć, to chociażby weekendowe nadania, bo też często jest tak, że kurierzy pracują po prostu we weekendy. Dobra, i przechodzimy sobie do codziennych rutyn. Z takich codziennych rutyn, oprócz tego, że obserwujemy sobie kampanie reklamowe, warto sobie obserwować w kluczowych produktach ilość kliknięć i konwersję. Też możemy sobie to porównać z konkurencją w raporcie odwiedziny według ofert w allegro Analytics. Dzięki temu jesteśmy w stanie właśnie też zyskiwać na takiej zasadzie, że zobaczymy, że konkurencja nam każdego dnia odjeżdża, jeśli chodzi o ilość wyświetleń i jesteśmy w stanie odpowiednio szybko, dzięki temu, że to monitorujemy, na to zareagować. No i jeśli zaobserwowaliśmy konto naszej konkurencji, czyli przechodzimy do jednych z pierwszych podpunktów, to to, co powinniśmy później robić jako rutyna, to po prostu obserwować, czy właśnie konkurencja być może zwiększyła te stawki C P C. Nie możemy tego sprawdzić, natomiast będziemy widzieli po liczbie wizyt, tak, czy ta oferta cały czas rośnie, czy jednak te zainteresowanie ofertą konkurencji maleje i tak dalej, i tak dalej. Czy właśnie wystawiła ofertę z nowym tytułem, czy w ogóle wystawia jakieś nowe produkty, czy wystawia produkty na przykład po jakie, po, pod jakieś akcje specjalne, czy może jakiś produkt im się już kończy i będą chcieli podmienić produkt w ofercie, żeby nie stracić tej popularności, którą uzyskali, więc te rzeczy wszystko możemy sobie obserwować i też wyciągać na bieżąco wnioski, dodawać nasze oferty z podobnymi tytułami i tak dalej, i tak dalej. To, co jeszcze warto zrobić, to też tak z kronikarskiego obowiązku sprawdzić sobie chociażby centrum zniżek jako taka rzecz, którą możecie robić codziennie czy raz w tygodniu w formie takich rutyn, no bo zwłaszcza w okresie świątecznym często tam jakieś rabaty nam mogą wpaść. To, co powinniśmy robić, kolejna rzecz, to jest sprawdzać skuteczność wysyłek, tak, czyli jeśli spadnie poniżej dziewięćdziesięciu pięciu procent, no to być może ten asortyment, który wysyłamy najpóźniej z różnych powodów, na przykład długi czas pakowania bądź jakaś personalizacja, to ten asortyment powinniśmy przenieść wtedy na na przykład drugie konto i tak to strategicznie sobie podzielić, że na jednym koncie mamy zawsze produkty, które wychodzą tego samego dnia do godziny na przykład szesnastej, jak ktoś złoży zamówienie, a na drugim te, które ciężko nam będzie tego samego dnia na przykład wysłać, żeby ogólne statystyki konta po prostu nie cierpiały. Kolejna taka rzecz to są odpowiedzi na negatywne komentarze. Tutaj też, no jeśli nie będziemy codziennie odpowiadać na negatywne komentarze, które nam wpadną, no to też będziemy tracić, no bo jeden na pięciu klientów wchodzi sobie w te negatywne oceny, no i w momencie, gdy my nie zaopiekujemy się tym e, negatywnym komentarzem, tym klientem, no to ta osoba, która jest naszym potencjalnym klientem, wchodzi na nasze oferty, też może się poczuć niezaopiekowana, jeśli będzie miała problem i przez to nie dokona zakupu, więc na to musimy zwracać uwagę. To, co powinniśmy robić też wyrywkowo właśnie jako rutynę w Q cztery, no to na pewno przejrzeć sobie historię kosztów, czy nie pojawiły się jakieś dopłaty do kurierów i tak dalej, bo też firmy kurierskie ten okres często wykorzystują i nam wrzucają jakieś dopłaty, gdzieś tam może nam to umknąć, a to w skali na przykład trzech miesięcy może być nawet kilka tysięcy kosztów za właśnie jakieś dopłaty do przesyłek. To, co powinniśmy zrobić jako kolejna rzecz i też robić jako rutynę, no to przeglądać sobie, biorąc pod uwagę te najlepsze produkty, opinie, tak? Czyli w momencie, gdy nam coś tam negatywnego się pojawi, no to też oczywiście w pierwszej kolejności możemy się z takim klientem skontaktować. Zawsze klient jest w stanie po prostu tą negatywną ocenę wycofać. W drugiej kolejności możemy też na przykład napisać do Allegro, że w momencie, gdy na przykład recenzja jest, dotyczy sprzedawcy, a nie produktu, no to też taką recenzję możemy wycofać. W skrajnych przypadkach, jeśli mamy naprawdę negatywnych dużo ocen, jeśli chodzi o oceny produktów, warto sobie tworzyć nowy produkt w katalogu, czyli wystawić nową ofertę, stworzyć produkt pod nowym E A N-em po to, żeby dodatkowo się odciąć od tego negatywnego wizerunku. Kolejna rzecz, to, to warto po prostu sprawdzać, czy dalej mamy top ofertę, jeśli chodzi o te top produkty i tutaj chociażby pomoże narzędzie takie jak Sellers Kit, które jest w stanie chociażby nam właśnie w y, tych podpięciach konkurencji informować nas o nich, więc dzięki temu jesteśmy w stanie też być na bieżąco. No i ostatnie dwie rzeczy. Pierwsza rzecz, no to rozważcie opublikowanie swoich produktów na innych rynkach Allegro, też jako forma przygotowania do właśnie czwartego kwartału, e, czyli w momencie, gdy sprzedajecie tylko na polskim Allegro, rozważcie też czeskie. No i oczywiście rozważenie też innych platform sprzedażowych, jeśli chodzi o właśnie cały łańcuch e-commerce.
Ok, no i reasumując, tak jak wspomniałem, pełna lista tych trzydziestu ośmiu punktów znajduje się w linku w opisie i też prawdopodobnie w pierwszym komentarzu pod tym materiałem. Jeśli materiał był dla Was pomocny, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję. Tymczasem życzę Wam udanego i obfitego w przychody czwartego kwartału. Dzięki za dzisiaj i do następnego.